Do widzenia.
No to podobno tak chyba, nie?
To teraz będziemy kończyć.
No tak, a gdzie?
Tak, ale jesteśmy bez scenariusza tym razem, więc będzie na żywioł.
Najlepiej.
Dokładnie tak. Ja mówię o nagrodach, ty mówisz o nagrodach, ty zaczynasz, ja zaczynam.
Ty zaczynasz.
Ja zaczynam, dobrze.
Ty mówisz o jednych nagrodach, ja mówię o innych.
Tak jest. Jak co roku został zorganizowany plebiscyt najlepszej książki, najlepszej bajki wydanej przez samowydawców w 2024 roku. W tym roku, jeżeli chodzi o bajek, było ich chyba 12, nie mam gdzieś nieprzygotowane, ale było ich około 12. Jeżeli chodzi o książki, były 20 parę tych książek. Ty wiesz, ile było Iza przecież. Dokładnie, ty znasz cyferki, przepraszam.
Cyferek nie znam, to już powiem. Było dużo, ale jedyne, co wam mogę powiedzieć, to jury, w tym ja, mieliśmy naprawdę ciężką pracę do wykonania.
Tak. I mało czasu.
Mało czasu i ja chciałam ogłosić publicznie, że domagam się jakiegoś odszkodowania za warunki trudne, za ten stres, bo za frajdę czytania tych książek to ja nie będę płacić.
Chociaż tyle dobrze.
Ale mieliśmy zagwozdkę. To było naprawdę, żeby wybrać, niewielkie.
I różnice były naprawdę niewielkie, jeżeli chodzi o te procenty, tak. Różnice były bardzo minimalne.
Było trudno, także szefie, odszkodowanie. No dogadamy się.
Dziękuję. Dogadamy się, dogadamy się. Tak właśnie Iza była jedną z osób, które brały udział w jury. Jury było, jakkolwiek to zabrzmi, a to się rzadko zdarza, całkowicie niezależne, bo po prostu tam było kilkanaście, was tam było kilkanaście osób, prawda? 8 osób was było?
8, 9, jakoś tak, no.
Jeszcze Krzysiek 10? Jeszcze, no ileś tam osób tych było w każdym razie i oni dostali te książki i z informacją: zróbcie z tym, co chcecie, nie?
Tak. Tak.
Wybierzcie najlepszą bajkę, ale przeczytajcie, dokładnie tak, zróbcie co chcecie po tym, jak przeczytacie, ale przeczytajcie i dajcie swoją opinię, tam była jakaś punktacja, nie pamiętam, jak byście to robili, nie chciałem nawet tego wiedzieć, ja tylko przekazywałem książki i jak co roku staramy się, żeby to jednak było mimo wszystko niezależne, także my jako samowydawcy w to w ogóle nie ingerujemy i wybrali, udało im się tak na dobrą sprawę.
Ale przeczytajcie. Tak. Nie pytaj.
Wybrali najlepszą bajkę, wybrali najlepszą powieść, to może zaczniemy od bajki.
Udało się, tak.
Najlepszą bajkę, jaką wybrali, jest to bajka, którą napisał Mateusz Cetnarski. Co?
Nie tak, bo... Proszę. Przepraszam.
Dziękuję. Najlepszą bajkę, jaką została wygrana, jest bajka Mateusza Cetnarskiego. Zapraszam serdecznie. I nagrodę może wręczyć Iza, proszę bardzo. To jest dokładnie to.
A, czyli ja jestem od wręczania.
Tak, ty jesteś od wręczania, proszę bardzo.
No. Magda, pocałuj pana.
Mateusz, gratuluję Ci serdecznie.
Dziękuję serdecznie.
To się rusza. Gratuluję Ci serdecznie, dziękujemy. Wspaniała bajka. I wiem, że kontynuacja już jest napisana, wiem, że w planach masz część trzecią.
Dzięki serdeczne. Tak. W styczniu, jeśli się uda.
W styczniu. Pochwal się, jak najbardziej.
Tak, wydałem do tej pory jedną książkę o przygodach Ślimaczka Piotra, która, bardzo dziękuję, otrzymała tak przepiękne wyróżnienie. Niebawem, 1 października, będzie wydana część druga przygód Ślimaczka Piotra, nieco dłuższa, z większą ilością niespodzianek w środku, a już w styczniu planuję wydać część trzecią, także książek będzie naprawdę dużo. Bardzo dziękuję za to fantastyczne wyróżnienie.
Gratulujemy serdecznie.
Proszę cię bardzo. To jest reszta nagrody.
Dzięki.
Ty już masz 18 lat, więc możesz.
Tak, tak.
Tak, dokładnie. Za najlepszą... Zostań jeszcze chwileczkę, proszę cię, zrobimy sobie ze wszystkim zdjęcia. Za najlepszą powieść, najlepszą powieścią wygrałem między innymi, no, wygrałem też ja, ale przede wszystkim wygrała Monika Litwinow, która jest współautorką Krwi Dahaku. Zapraszam serdecznie.
Ja dzisiaj prowadziłam jogę, więc jestem usprawiedliwiona za niegalowy strój.
<laughs> Tak, Monika jest bardzo, bardzo wyjściowo ubrana. Gratuluję naprawdę serdecznie wspaniałej powieści. Możesz też coś powiedzieć.
To może ja pogratuluję. <laughs>
Dobrze.
Gratuluję Monice, gratuluję Mateuszowi fantastycznej powieści, fantastyczno-kryminalnej Krew Dahaku.
Tak jest.
Także brawa, gratulacje za pomysł, za realizację.
Kiedy druga część?
Za to, że stworzyliśmy tą
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy serdecznie.
współpracę.
Chcemy kontynuacji.
Słyszałem te polki.
Dobra. To może ja zrobię tak.
O, dziękuję. Każdy dostaje coś miłego.
Powiedz jeszcze coś miłego, to może Monika?
Coś miłego.
Proszę, coś miłego.
Coś miłego. Nie, no ja chcę coś powiedzieć.
No.
Ja wbrew pozorom mogę mieć coś do powiedzenia w tej książce i w tej nagrodzie. To jest ogromne wyróżnienie dla mnie w parze z Mateuszem oczywiście, ale w pewnym sensie to jest takie dla autora nie tylko docenienie ze strony czytelników, którego było jednak gremium, a nie na przykład trzyosobowe jury. I do tego wszystkiego jeszcze te, tak jak mówiliście, niewielkie różnice, to znaczy, że rywalizacja była szalenie zacięta i to, że tutaj się okazał ten wybór trafiony w nas. Nie, to trzeba powiedzieć głośno, wyraźnie, to jest wzruszające i ja mogę tylko się ukłonić w pas i podziękować również Mateuszowi za to, że zaprosił mnie do tego projektu i że zmęczyliśmy się razem przy nim. To była fantastyczna przygoda, więc wszystkim Wam dziękuję.
Gratuluję, dziękuję.
Drugi autor, coś
Nie, dziękuję. Ja się cieszę, że to przetrwaliśmy. Dziękuję.
Czy ja mogę usiąść?
Tak, może proszę tu zdjęcia zrobić.
Tak. To może zdjęcie,
A my tu z Mateuszem
O, może...
nie?
To do zdjęcia poproszę.
mamy wspólne. Ty też jesteś, wiesz, laureatem.
Aha, dobra.
Ale na środek.
Trzymaj też to.
Trochę.
A, na środek.
Na środek przejdziemy może?
Mów, gdzie jest środek. Mów stop. No to tylko do środka.
Ja już idę, już idę.
Tak, żeby było widać festiwal.
O. Dobra.
Monika po outficie sportowym.
Dla niej to nie pierwszyzna takie nagrody, proszę cię. Widzisz, wstaje rano, wychodzi po nagrodę, wraca do domu.
Po drodze jeszcze jogę zaliczę.
Po drodze jeszcze jogę zalicza.
Dzięki.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Teraz oddaję głos Już całkowicie Izie.
Słuchajcie, zaskoczenie ogromne, ponieważ wrzuciliśmy post i potem ja patrzę komentarze, a tutaj była tak, no właśnie tak.
Tak, już pisała do nas, patrzcie, co się dzieje.
Konkurs dla szkolnych bibliotek, tutaj dla Płocka i dla powiatu płockiego, brzmiał, żeby znaleźć fajne hasło na promowanie czytelnictwa, nagrodą pakiet książek do szkolnej biblioteki. I cóż mamy? Czytamy hasło, które wygrało, zdobyło 338 polubień. Książka to podróż, na którą nie potrzebujesz biletu. Autorką jest Aleksandra Sutkowska i już zrobiłam wywiad. Panie z Rady Rodziców zrzeszyły się, porozrzucały po internecie i mamy szkołę podstawową imienia Gawareckiego z Małej Wsi. Zapraszam tutaj po odbiór nagrody. Gratuluję za inicjatywę i za współdziałanie.
Gratulujemy serdecznie.
O, słuchajcie, trochę ważą te książeczki. Mam nadzieję, że będą służyć waszej bibliotece.
Dziękujemy bardzo. Przekażemy. Jutro przekażemy.
Także tam są jeszcze gadżety, zakładki.
Zapraszam też na zdjęcia wspólne oczywiście.
Chodźcie panie wszystkie po odbiór, no proszę, no cała akcja zespołowa.
Panie mają tak jeansową, reprezentatywną.
Nie, tutaj mamy.
Zapraszamy wszystkie panie w katanie.
Tak, panie wszystkie mają dokładnie, tak.
Jeszcze takie super koszulki, nie, to nie można nie uwierzyć.
Chodźcie, proszę, zapraszam, jeżeli oczywiście możemy prosić do wspólnego zdjęcia.
Zapraszamy na środek. Gratulujemy wspólnego działania.
Raz jeszcze naprawdę serdecznie gratulujemy.
Super. Zapraszamy do udziału w przyszłym roku.
Więcej radości. Super. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy i raz jeszcze gratulujemy.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Dziękuję bardzo.
Nagród nie koniec.
Nagród nie koniec. A, ja już zmieniam tylko te.
Z mikrofonu na mikrofon skaczesz.
Halo. Słuchajcie, niestety tylko kilka osób wzięło udział w naszej grze terenowej, więc postanowiliśmy wszystkich nagrodzić. Aha, latający mikrofon.
Brawo my.
I słuchajcie, więc tak, Szymon Żołnarski, mamy Stefania Wawrzyńczak. Jest ktoś, jeżeli ktoś jest, to zapraszam tutaj na środek. Nikola Chętkowska.
O, jest Nikola.
Mamy, o, no to chodź.
Zapraszamy Nikolę.
Amelka Mikulicz. Mamy jeszcze Izabela Chętkowska. Olga Mikulicz i Igor Chętkowski. O, tak. I Julita Bartnik, Julia, przepraszam, ja nie umiem czytać.
Julia Bartnikiewicz.
Tak?
Jesteś odpisana.
Więc jesteście w trójkę. Słuchajcie, tam jest pudło pełne książek, więc zapraszamy, żebyście sobie wybrali książkę, jaka Was interesuje. I dziękuję, gratuluję odgadnięcia naszych zagadek, które były.
Gratulujemy serdecznie. Trudno było?
O.
Dla koneserów książek było łatwo.
Iwona, słyszałaś?
Teraz by się nam przydała Iwonka. Iwonka, chodź tutaj.
Włączę mikrofon trzeci.
Iwonka jest na wykopaliskach, chodź tutaj. Powiedz słowo do naszych patronów.
Nawet na dwa mikrofony. Tak. To tak to jeszcze nie było. Jeden jednak zostawię.
Stereo.
Chciałam serdecznie podziękować wszystkim patronom, którzy jak mogli, tak wspierali nas w promowaniu tego wspaniałego wydarzenia. Mam nadzieję, że pozostaną z nami i nie będzie to ostatni raz, kiedy nas wspierają. Dziękujemy za Waszą obecność, dziękujemy za Wasze relacje, dziękujemy, że byliście z nami. Mam nadzieję, że też dobrze bawiliście się, tak jak my.
Też mam taką nadzieję.
Zapraszamy na środę wszystkich naszych patronów.
Chcielibyśmy Wam również podziękować drobnymi upominkami, także zapraszamy.
Mało.
To nie ilość, ale jakość się liczy.
Tak jest. Niektórzy musieli się ewakuować wcześniej ze względu na to, że przybywali z różnych stron Polski.
Tak.
Tak samo będę prosiła potem o wykopaliska. Na razie.
Dobrze.
Książki tam są odłożone dla waszego zdrowia.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Czy też możemy prosić o wspólne zdjęcie?
Oczywiście.
Panie fotografie.
Już robię.
Kurczę, nie ten profil, no ale dobra.
Dobra, Iza, idź tam, idź, idź, ja wiem, że ci zależy, idź tam, idź tam.
I odrobinkę w tamtą stronę poproszę, dziękuję.
Odrobinkę, odrobinkę.
Malwinka?
Widać, wyszkolony nie mówi, że lewo, prawo, tylko w tamtą proszę.
Bo nie pamiętałem, która to jest. Dobra.
Ja nie wiem, czemu Iza nie przyszła.
Bardzo ci serdecznie dziękujemy.
Bo ja nie byłam jeszcze taką patronką. Ja to wiesz.
A Iza jest?
No, zapraszamy Izę. Krzychu już pojechał, nie?
Tak, Krzychu już pojechał, tak, Krzychu już pojechał, to było. Jeszcze Iza, nie wiem, czemu Iza się nie przyznałaś i się wstydzisz, nie wiem, czemu się schowałaś.
Ja się nie... Mateusz, moje ego mi nie pozwala na wstyd.
Ej.
Też tobie chcieliśmy serdecznie podziękować razem z
Weź mój ten
Ale ten...
panem, razem, słucham?
mikrofon. Weź mój ten mikrofon.
Razem z panem Rącią chcieliśmy bardzo wam podziękować, czy tobie i panu Rąci chcieliśmy podziękować za to wszystko, co robiliście, za te wywiady, które przeprowadziliście, za to wszystko, co nagraliście, za te rolki, za te filmy. Naprawdę szczere, wielkie podziękowania.
Znaczy... Daj.
Daj.
Teraz będę ja w końcu mówić w swoim imieniu i własnym głosem. Słuchajcie, to była taka frajda, to była taka przyjemność. Nie tylko poprowadzić te wszystkie spotkania z cudownym Mariuszem Szczygłem, z panią Joanną Bator, wczoraj Malwina Tylewicz, Iwonka, Andrzej. Te wszystkie rozmowy, wywiady, które zostały nagrane, a zostaną wam puszczone. Ale sama atmosfera to jest po prostu No tego się nie da pisać. Mnie rzadko kiedy brakuje słów. Z tego jestem po prostu znana, ale to była czysta frajda. I następnym razem nie zapomnijcie o mnie.
Dobrze.
Bo jak nie, to się będę dobijać. Jeszcze ja, jeszcze ja, także halo, jeszcze ja. Pięknie wam wszystkim dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Dziękuję.
Dziękujemy Ci.
Dziękuję.
To dla was.
A dziękuję bardzo, dziękuję.
No nie, ja sobie nie odmówię przyjemności.
A, do kamery.
A do kamery?
Do kamery! O,
No to chodź oficjalnie do kamery.
Chodźcie.
Chodź też na zdjęcie.
Chodź. Jak grupa, to grupa.
ja mam ten profil też dobry.
Ja mam też dobry.
Super.
Dzięki.
Raz jeszcze serdeczne
Dzięki serdeczne. O, teraz będzie oficjalne przytulasy.
podziękowania, naprawdę. Jeszcze chcieliśmy panu kamerzyście na akcji podziękować serdecznie. Za to, że był teraz że to... <laughs> Mamy nadzieję, że dostaniesz lepsze nagrody za te filmy niż masz w swoim dorobku. <laughs>
Bardzo się cieszę.
Dziękujemy Ci serdecznie, że byłeś, że biegałeś, że się pojawiałeś nawet o chorych porach 9 rano, żeby przyjść i nas nakręcić.
Tak.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Była kawa, więc.
No, darmowa kawa, wiadomo.
Tego się nigdy nie odmawia.
Jeden profil, drugi profil, kamera cię kocha.
Tak.
Prawa broda, lewa broda.
Iza, czy to już jest wszystko?
Gdybym wiedział, to bym ją uczesał.
Uwaga, dobierają. Ale dostałeś fajną bajkę.
Tak, bajki. Dobrze, dziękuję.
Dobra, droga Iza, czy już jest wszystko?
No i co? Wszystko?
Czy już chyba tak. Ze smutkiem, z żalem, ale chyba musimy kończyć.
A sobie nie dziękujemy?
Sobie dziękujemy, a sobie już poszli.
To daj.
A są nie, no są. Raz, dwa, trzy, cztery, Andrzej 5 i jeszcze a Radek?
No sobie już... Radka nie ma.
To ja tak przejmę znowu ten mikrofon, bo przecież ja muszę dużo gadać.
Radek pracuje. To zabierz Radka.
Nasze czytelników i gości, którzy żeśmy tu przyszli, chciałam przekazać wam podziękowania, bo odwaliliście kawał dobrej roboty, naprawdę dobrej roboty. Domyślam się, że, znaczy ja nie domyślam się, ja wiem, że to nie było organizowane w czwartek przed
Zdziwiłabyś się.
festiwalem, tylko to trwało miesiące. To ja jestem generalnie kierowniczką zamieszania, ale halo, proszę Państwa,
My się musimy tutaj zorganizować, bo nie każdy chce wyjść na scenę.
tak, Izabela Agaczewska, Malwina Tylewicz, Iwona Pastuszka-Wydral, nie pomyliłam się, Andrzej Zarębski, Radka już nie ma.
Radosław Lewandowski. Radosław Lewandowski jeszcze.
Ale Radek tutaj zaraz dojdzie, więc...
Na stoisku razem ze swoimi fanami.
Aha, jest jeszcze Radosław Lewandowski, no i oczywiście szaleniec, bez którego też by się nie odbyło, <laughs> Mateusz Rogalski. Oni odwalili kawał dobrej roboty po to, żebyśmy się mogli fajnie bawić. Dziękuję wam pięknie.
Taki był plan.
Dziękujemy bardzo.
Taki był plan i cieszę, że nam się udało. Naprawdę
Udało się.
To do zdjęcia, a nie do zdjęcia.
serdeczne, wielkie gratulacje.
Nie, to.
Nie czekamy na Radka, damy sekundę, zobaczymy, jaki ma czas na 60 metrów.
A, dobrze.
Że on zadyszki dostanie. <laughs> Andrzej, ty patrz, go nie trzeba już reanimować po drodze.
Mamy tu specjalistę od BHP, reanimacji w ogóle, także skoczy mu na klatę i będzie git.
Nie no, on miał takie kocie ruchy, że ja wierzę, że on tutaj po prostu...
Nie!
Jest gwiazda wieczoru.
Jest nasz tygrys!
Słuchajcie, w odpowiednim momencie wejść to jest sztuka.
Wsunął.
Dobrze. To trochę...
Do mnie.
Twoje prawo.
Ja stary teraz tak jak Iza.
Tak.
No a ja.
No, przepraszam.
Czy my nie robiliśmy już zdjęć?
Dobrze.
Tak, ale jeszcze jedno po gratulacjach.
Niestety ze smutkiem i żalem kończymy trzeci Festiwal Książek.
Festiwal Książek w Płocku.
Za to z radością możemy ogłosić, że będzie czwarty.
Tak, dokładnie tak.
Jeszcze daty nie znamy, ale poznamy to poznacie.
I być może trzydniowy.
I być może, no już wszystko dużo zdradzasz. Jeszcze nie mówimy, ale na pewno będzie, tak, trzeba zachęcić, będzie dużo nowości w przyszłym roku.
Ale trzeba zachęcić, trzeba jakąś przynętę rzucić, więc nie zapominajcie o nas.
Ja mam jeszcze taką ostatnią prośbę do was wszystkich, którzy tu jesteście.
Więcej wódki!
Dobra.
Przemyślimy, bo właśnie o to chciałem poprosić. Jeżeli macie jakiekolwiek uwagi, spostrzeżenia, jeżeli coś wam się bardziej podobało, coś wam się mniej podobało, napiszcie proszę do nas bezpośrednio, czy na Instagrama, na jakikolwiek chcecie profile, konta, cokolwiek, do kogokolwiek z nas.
Do kogokolwiek z nas.
Ale na priv, nie?
Na priv, tak, musimy zapowiadać.
Ale na priv, dokładnie, będziemy wdzięczni za priv, będziemy wdzięczni za priv. Jeżeli
Krytyka krytyką, lubimy to, ale może jednak.
tak, jeżeli ktoś naprawdę ma jakieś uwagi, co można by było poprawić, co moglibyśmy na czym moglibyśmy popracować.
Darmowy alkohol.
Wiemy, mamy to zapisane.
Ale ja chciałem powiedzieć, że kolega jest monotematyczny. No.
Bardzo, bardzo. Dla ciebie są takie osobne spotkania AA, to później ci pokażę tam miejsce takie. Ale nie, mówię całkiem poważnie. Jeżeli mielibyście jakieś uwagi, jakieś wskazówki, chcielibyście coś nam, nie chcę powiedzieć, że wytknąć, ale chcę sugerować, co moglibyśmy poprawić. Pamiętajcie, robimy to dopiero po raz trzeci albo aż po raz trzeci. Cały czas, jak widzicie, z roku na rok się uczymy, staramy się też to wszystko poprawiać, ale nie wszystko widzimy, chociaż niekiedy na to samo patrzymy. Więc będziemy Wam bardzo wdzięczni za każdą uwagę, za każdą wskazówkę. Wiemy, tak, dziękujemy. <laughs> Raz jeszcze Wam serdecznie wszystkim dziękujemy, że tu byliście i że przyszliście do nas.
Że też go nie ubiłeś podczas tych walk, ja ci powiem, bo...
Dla Was przyjemnością było to móc zorganizować.
Nie da się. To jest taki dzik człowiek, że
Ja mówię, mam ogłoszenie.
Słuchajcie, jeszcze ja jestem przy mikrofonie, nie wiem, który przegoni. Słuchajcie, do blogerów się zwracam, książkowych, którzy by ewentualnie są tutaj, tak, bo to jest dla was jakby ukłon w stronę waszą i w sumie moją. Gdyby ktoś chciał którąś z moich książek, i to podejdźcie do mnie na stoisko, one są dla was za darmo. Dziękuję.
Wszystkie.
Ja chcę wikingów.
No idź.
Zapraszam.
A czy do wikingów będzie alkohol?
Beczka! Beczka.